Bartek, to spotkanie rozpoczęło się dla nas dobrze, objęliśmy prowadzenie po twoim trafieniu. Co stało się potem, że wszystko się posypało?
No za łatwo dajemy dochodzić do sytuacji sam na sam z bramkarzem praktycznie przeciwnikom, tak, bo zwykłe wykopanie, znaczy długa piłka 60-metrowa idzie zawodnik z drużyny przeciwnej sam na sam i tak nie możemy grać. No, musimy wyciągnąć wnioski, bo to nie jest pierwszy raz i po prostu trzeba nad tym dużo pracować, bo widać, że to jest naszym mankamentem, tak? Tak jak jeden raz można było to uznać, że to jest błąd przy pracy i tak dalej, to my jednak powielamy te błędy i na pewno tak nie może być. No, my umiemy grać w piłkę, tylko mówię, mamy problem z tym, kiedy rywal stoi nisko i gra właśnie takie proste, długie piłki. No, trzecia bramka to jest stały fragment na własnej połowie Rakowa i tracimy bramkę. No, tak nie można.
Raków czymś was dzisiaj zaskoczył?
No zaskoczył takimi podaniami. No, na pewno skoro wygrał, to znaczy, że nas zaskoczył, był lepszy i na pewno nie ma co im tego ujmować. Tak? To jest też dobra drużyna. Mieli swój plan na mecz, my mieliśmy swój, no oni lepiej zrealizowali swoje założenia i wygrali, tak? No nie ma co się tutaj, nie wiem, złościć ani nic. No, niestety trzeba wyciągnąć wnioski, no ale no, to tak się mówi, no na pewno trzeba się wziąć w garść, bo zaraz gramy i to już jest trzeci mecz nasz bez zwycięstwa i na pewno nie chcemy, żeby tak było dłużej, nie może być tak dłużej i na pewno musimy się wziąć w garść.